Ach. Kate, wstawaj. Dzisiaj Juliet ma urodziny. A, faktycznie. Czekaj, muszę iść po prezent do piwnicy. Zostawiłam tam. Dobrze, ja czekam przy stole, w kuchni. Pamiętasz, ona się jeszcze nie obudziła. Trzeba będzie ją obudzić. Idę. Już się obudziła? Nie, nie, jeszcze śpi. Kate poszła po prezent dla niej. O, właśnie już idzie. Już jestem! I co myślicie o tym torcie? W życiu nie widziałam większego. Naprawdę to bardzo dobry prezent. Postawimy go na stole. Idealnie. No to ja idę po skuter. Osiemnastka to ważne urodziny. Kate, obudź ją. Dobra, wszystko jest gotowe. Ale wypasiony skuter. Chciałbym mieć sam coś takiego. No i wreszcie prawo jazdy się jej na coś przydadzą. No, idź, chodź. Idziesz? No jestem. <gasps> Wow, dla kogo ten to tort? A, a dla kogo ten skuter? Kto ma dzisiaj urodziny? Ty, co ty nie wiesz? Odwdzięczyć, jesteście super. Marzyłam o takim skuterze, a ten tort to był tort moich marzeń. No to zabieramy się do jedzenia. Bardzo się cieszę, że skuter ci się podoba. Sama wybierałam, Kate mi pomagała. O, jesteście tak kochani. Dzisiaj idziesz na tą imprezę, tak? Tak, zjem śniadanie i wychodzę. Nie martw się, nic mi się nie stanie. To jest stuprocentowo bezpieczna impreza. Dobrze, no to usiądźmy przy stole. Ale super. Tort był genialny, prawda? W życiu nie jadłam lepszego, a ty? Był najlepszy tort, jaki w życiu jadłam, tak samo jak Kate. Przecież urodzinowe torty są zawsze najlepsze. Mi też bardzo smakował. To ja idę się ubrać i lecę na imprezę. Będzie trwała pięć godzin. Tylko uważaj na siebie, pamiętaj, przestrzegałam cię przed wszystkimi niebezpieczeństwami, które czyhają na im takich imprezach, osiemnastkach. Więc zastosuj się do moich rad i proszę bardzo, bardzo uważaj na siebie, ponieważ osiemnaście lat to nie jest jednak tak bardzo dużo. Jasne, mamo, mówię ci, nic mi się nie stanie.
Jednak ja się trochę niepokoję. To ja lecę, pa! Mamo, trochę się boję o Juliet. Nie wiem, co jej się stanie, ale mam wielkie przeczucie, że stanie się coś niedobrego. Kochanie, zawsze musimy wierzyć, że jednak nic się złego nie stanie. Przecież mówiłam wszystko Juliet, żeby uważała na siebie. Mam nadzieję, że się zastosuje do moich zasad. Będzie, jeżeli... Kochanie, proszę cię. Na razie nie słyszałam, żeby coś złego się stało. Na razie jeszcze nie dotarło na tę imprezę. Na razie nic się jeszcze nie stało i musimy wierzyć, że nic się nie stanie i spokojnie wróci. Mam nadzieję. Cztery godziny później. Godzinę później. Mamo, tato. Tak? Czy nie uważacie, że już jest trochę późno? Juliet powinna już wrócić. Właśnie trochę się martwię. Właśnie już pięć godzin minęło. Jest dokładnie godzina czternasta. O tej godzinie powinna wrócić, a dalej jej nie ma. Spróbuję do niej zadzwonić. Mam nadzieję, że odbierze. Ach, wiedziałam. Mamo, co się stało? Juliet, ona już do nas nie wróci. Co?